Ustawa praworządnościowa odnosząca się do statusu wszystkich tych sędziów, którzy zostali obarczeni wadliwą, wadliwym powołaniem przez Krajową Radę Sądownictwa, jest w tej chwili po uzgodnieniach międzyresortowych, po konsultacjach publicznych. Analizujemy jeszcze uwagi, które spłynęły. Nie jest ich na szczęście aż tak bardzo dużo, ale liczę, że w grudniu zakończy się proces rządowy.
Czyli w grudniu jest szansa na to, że ustawa trafi do Sejmu.
Zostanie, zostanie skierowana do Sejmu.
Skoro przejdzie przez...
Nie wiem, czy zdążymy na
No właśnie, no bo Komitet Stały Rady Ministrów, potem, potem rząd.
Komitet Stały Rada Ministrów, a przed nami de facto jeszcze tylko jedno posiedzenie Sejmu, więc no zobaczymy.
Czyli prawdopodobieństwo jest raczej niskie.
No, jakieś jest. Prawdopodobnie musimy się szykować, że pierwsze czytanie w Sejmie będzie po nowym roku.
Pan minister Waldemar Żurek wczoraj jeszcze mówił, że chciałby, by w grudniu trafiła do Sejmu, więc może ma jakieś informacje.
Mhm. Znaczy, w tym sensie trafi, bo jeżeli rząd przyjmie w grudniu, no to jednocześnie jest praktycznie wysyłane to do laski marszałkowskiej.
Może uda się nadać numer druku.
Tylko formalnie, no na przykład, tak, to ale pewnie formalnie już to pierwsze czytanie już będzie na kolejnym styczniowym posiedzeniu.
Mhm.